Musisz coś wiedzieć o zaginięciu krzesła.
Ale stole spokojnie. Ono wcale nie zaginęło. Po prostu wybrało się w małą podróż.
W podróż? I kiedy zamierza wrócić? Nie przywykłam, by moje krzesła bawiły się nie wiadomo gdzie.
Ja bym jeszcze ciebie bardziej, Beata, podkręcił e, taką panikę.
Trzaskały pioruny, wiało i lało, szalał okropny deszcz.
Od babci od początku, czy nie?
Tak, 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 od babci od początku.
Aha, to ja jeszcze.
Andrus Kivirähk. Oskar i rzeczy. Z języka estońskiego przełożyła Anna Michalczuk-Podlecki. Odcinek czwarty.
Oskarek, syneczku, nareszcie. Miałam dzwonić jutro, ale nie mogłam się już doczekać. Och, jak mama tęskni, jakbym cię wytuliła, zwłaszcza teraz, gdy wreszcie mam chwilę. Bo musisz wiedzieć, że tych szkoleń to nam robią strasznie dużo. No niby wszystko ciekawe, potrzebne.
Właśnie.
Chociaż wiesz, ta Ameryka to robi wrażenie. Ale, ale opowiadaj, co tam u ciebie. Czy mój chłopiec jest grzeczny? Czy aby słuchasz się babci, ha? Pewnie rzadko kiedy ją widzisz, bo wciąż ganiasz po podwórku, co?
Jasne.
Oj, wakacje na wsi to jednak jest przygoda. Zwłaszcza, że ponoć zapomniałeś swojego telefonu. Całe szczęście, że udało mi się dodzwonić do babci, co nie zmienia faktu, że jesteś słoń trąbalski. A zawsze mówię, sprawdź, czy wszystko masz. Chociaż akurat tym razem wyjdzie ci to na zdrowie. Za dużo grałeś w gry, a jak się wybiegasz, wyszalejesz, pewnie masz nowych kolegów, co? Halo? Oskarek, jesteś tam?
Tak, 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 mamo, jestem i w sumie no, no mam tu nowych znajomych. Choć nie wiem, czy zrozumiesz, że to żelazko i krzesło i miotła.
Kto? Kto? Kto taki coś przerywa? Ale pozdrów ich ode mnie serdecznie. Och, kocham cię, synku, i szykuję niespodziankę, ale teraz muszę już pędzić. Wiesz, że u nas jest rano, no lecę, pa, pa, mój kochany, pa.
Pa, mamo. Pa. Ja też powinienem lecieć, tylko tak jakby nie mam gdzie. Który to już dzień tutaj siedzę? Za długo, zdecydowanie za długo, choć prawdę mówiąc, odkąd zacząłem gadać z rzeczami, to czas płynie jakby szybciej. No owszem, śmiejcie się, wymyśliłem sobie magiczny telefon, ale skoro zadziałał i dzwoni, i dzięki niemu mogę rozmawiać choćby, choćby z tym o tutaj zegarem. Widzicie? To działa.
Halo, zegarze? Opowiesz nam, co u ciebie?
Tyk, tyk, to znaczy tik, tak, to znaczy tak, tak.
Co? Co ty gadasz? A nie możesz trochę po ludzku?
Tyk, tyk, to znaczy tik, tak, to znaczy... Ach, Oskar, wybacz, przez te niestworzone historie jestem strasznie zdenerwowany.
Ojeju, dlaczego? Coś się stało?
Jeszcze nic, ale jak zwykle chodzi o to, że muszę chodzić na czas. Dokładnie tak, jak trzeba. A ta pani, ta twoja mama mówiła, że jest rano, kiedy u mnie wybiła czternasta.
Ale zegarze, spokojnie. Ona jest za oceanem, w innej strefie czasowej. Dokładnie sześć godzin wstecz.
Ile? Tyk dużo? To dziwne, tyk, tyk, bardzo dziwne. Niby sam zmieniam czas na wiosnę lub zimę, ale zaledwie o godzinę.
O rety, nie sądziłem, że ten zegar może być taki delikatny. No ale wiadomo, w końcu jest stary, to jednak wiele tłumaczy. No wiesz, zegarze, wszędzie są inne zwyczaje. Języki, pogoda, rośliny, zwierzęta, co kraj to obyczaj.
Czekaj, czekaj, Oskar. Tyk, tyk. Czy ty powiedziałeś zwierzęta?
No tak, zwierzęta.
Och, jak ja je uwielbiam, tyk, tyk. Szczerze mówiąc, bez domowego zwierzątka nie wyobrażam sobie życia. I tyk strasznie jestem przywiązany do mojej kukułki. Dotrzymuje mi towarzystwa, pomaga przy pracy. A jak wiesz, tykam dzień i noc, tyk, tyk, w świątki, piątki, soboty, niedzielę.
Że też mu się to tykanie nie znudzi.
Ale szczerze mówiąc, nie sądziłem, że skończę właśnie tutaj.
Mhm, ja też.
Bo wiesz, tyk, tyk, gdy byłem jeszcze mały, to chciałem być dyrektorem zoo. I wtedy jeden miły zegarmistrz podarował mi kukułkę. Tylko to było dawno, a ja chciałbym czegoś więcej. O rany, Oskar, a może ty mógłbyś mi podarować jeszcze jakieś zwierzątko?
Ja?
Ty, tyk, tyk, właśnie ty.
A co na to powie kukułka? I gdzie to zwierzątko ma mieszkać? Razem z nią? Tam w środku za malutkimi drzwiczkami? W sumie jakąś mrówkę to dałoby się wsadzić. No ale taki robal to jeszcze coś napsuje, wkręci się między śrubki i będzie po zegarze. Hmm, chyba żeby zrobić nieruchomego zwierzaka z plasteliny. Ale nie mam żadnej. Hmm. Co by tu... Jak... No dobrze, zegarze, a powiedz, o jakim zwierzątku myślałeś?
Och, najbardziej oczywiście o psie. Tyk, tyk. Kto nie chciałby mieć psa? Ale marzy mi się też hipopotam, niedźwiedź polarny, chomik, papuga i małpa.
<laughs> Niesamowite! Ale by się działo, gdybyś tak o północy porykiwał jak całe zoo. Chociaż kto powiedział, że zegar musi tylko kukać i bimbać, a nie dla przykładu szczekać, miauczeć lub rżeć? Koniecznie chcę to usłyszeć.
O, i ty, ptaszku, chyba też. A proszę bardzo, będziesz mieć towarzystwo. I psa, i papugę, i słonie, i inne hipopotamy. Zaraz je wam tu namaluję. Mm, uszy, ogony, skrzydła i pióra. Proszę, są twoje. Pokolorowane i nawet trochę wycięte. Zatem dbaj o nie, karm dobrze i wyprowadzaj na spacer. Najlepiej o pełnych godzinach.
Jakie piękne! Moje zwierzaczki, tyk, tyk, tak, tak, ale radość!
Halo? Halo? Zegarze, pomocy!
O nie, to kosz na śmieci. Tyk, tyk, nie może się ze mną połączyć. Pewnie znów stracił poczucie czasu od tego tworzenia wierszy. Hmm? Albo odwrotnie, brakuje mu natchnienia.
Kosz na śmieci piszący wiersze? To brzmi co najmniej dziwnie.
Kosz uwielbia wymyślać poezję. Tylko jak zbyt długo nikt mu czegoś nie wrzuci, to w ogóle nie ma weny. I wtedy dzwoni do mnie straszliwie rozżalony, że traci czas, usycha, że pustka, że zwykły z niego kubeł. Ale czekaj, czekaj. Podaruj mu proszę te ścinki ze swoich rysunków. Na pewno mu to pomoże.
Że co? Chcesz, abym mu nawrzucał?
Śmiało, wrzucasz i...
Hop!
Patrz, co się dzieje.
Ach, jak kosz! Och, ja natchniony, ach, jak wierszem gadam. Zwłaszcza, gdy mnie coś poruszy, w sam mój środek wpada.
Czy on tak może więcej?
Pewnie, tyk, tyk, od rana do nocy, aby tylko był pełny, no wiesz, natchnienia.
Czekaj, czekaj. Co by mu tu dać? O! Może nieżywa mucha.
Ach, piękna mucho, już nas opuściłaś? Dlaczegoż tak młodo swe oczy zamknęłaś?
Ojej, jakie to smutne. Ale i piękne, naprawdę piękne. Może też bym kiedyś spróbował? Tylko w zasadzie po co? Po co koszowi te wiersze?
Chyba tak czuję. Tyk, potrzebuję. Tyk, tyk. A przy okazji daje nam trochę wrażeń. Choć myślę, że tak naprawdę to marzy o wielkiej sławie. Jak wszyscy poeci. Ale, ale, która godzina? Muszę wybijać na obiad.
Już tak szybko? Och, czyli że zaraz przyjdzie babcia i powie coś w stylu: a co tam majstrujesz przy zegarze?
No, wnusiu, zaraz jemy.
A co tam majstrujesz przy zegarze?
Mhm. I jeszcze, że to nie zabawka.
Oj, Oskar, to nie zabawka. Ten zegar jest bardzo stary, z ręcznie malowaną kukułką.
Tak, tak, z kukułką. Babcia by się nieźle zdziwiła, <laughs> słysząc, że dzięki mojej pomocy jest w nim też całe zoo. W dodatku zaprzyjaźnione z koszem na śmieci, który ma wielki talent. Hm. Tata mówi, że moja mama też go ma. Że jest zdolna i pracowita. Że marzyła o tych szkoleniach w Ameryce. Tylko, tylko że teraz ja marzę, aby móc ją wreszcie zobaczyć. Czy wy to słyszycie? No dobrze już, dobrze. Poczekam. Z marzeniami tak czasem jest.
Oskar Michał Skiba. Babcia Ewa Reymann. Zegar Marek Dindorf. Kosz Grzegorz Eckert. Mama Katarzyna Kuderewska. Adaptacja Anna Andraka. Reżyseria Przemysław Jaszczak. Realizacja dźwięku i muzyka Artur Kurzak i Mateusz Rejmaniak. Śląski Teatr Lalki i Aktora Ateneum w Katowicach.